Służba jest zobowiązaniem do poświęceń i niejednokrotnie wymaga podporządkowania życia osobistego. Codziennie, bez względu na porę roku, warunki atmosferyczne, rzesze policjantów dbają o bezpieczeństwo na drogach, wodach, przeciwdziałają przestępstwom, wykrywają ich sprawców, a także pomagają w rozwikłaniu wielu problemów. Funkcjonariusze policji, w tym z Komendy Powiatowej Policji w Kartuzach, strzegą również polskich granic. Wspomagamy w tym zakresie inne służby oraz pełnimy służbę na misjach pokojowych. Za gotowość do poświęceń, gotowość do pomocy innym oraz olbrzymie zaangażowanie serdecznie w tym miejscu wszystkim kartuskim policjantkom i policjantom dziękuję.
Młodszy aspirant Radosław Kostuk. Starszy sierżant Michał Kur. Na stopień sierżanta policji starszy posterunkowy Dawid Lewak.
O tym, w jaki sposób pełnicie swoją służbę, świadczy chociażby dzisiejsza ilość awansów, wyróżnień, odznaczeń. Ale to oczywiście ważne. Po to, po to służymy, aby zostać docenionymi przez swoich przełożonych, dostrzeżonymi. Ale chyba ważniejsze jest to, że dzisiaj tę uroczystość zaszczycili zacni goście. Zobaczcie, są z nami władze samorządowe na czele z panem starostą, za co serdecznie dziękuję. Są przewodniczący rad, są zaprzyjaźnione służby, szefowie tych służb. Jest szef prokuratury, jest pan, jest prezes sądu, ale są również byli komendanci. Szanowni Państwo, i wiele, wiele innych życzliwych nam osób. Policja jest, była i będzie. Jesteśmy ważną, jeśli najważniejszą częścią tego systemu bezpieczeństwa wewnętrznego. Ale każdy z Was, każda z Was dzień w dzień w mozole i trudzie pełni służbę. I najważniejsze słowa chciałbym skierować do Was, moje drogie koleżanki i koledzy, policjanci i policjantki. Bardzo serdecznie Wam wszystkim tutaj dziękuję. Na czele z panami komendantami Tomkiem i Krzysztofem, zacnymi, bardzo merytorycznymi i zaangażowanymi przełożonymi. Szanowni Państwo, jednostka w Kartuzach jest jedną z bardziej wyróżniających się, oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu, czy co zasługą największą jest Was, policjantów i policjantek, a to są przełożeni, którzy nie mówią naprzód, tylko mówią zawsze za mną. To są najlepsi przełożeni.
Policjantki, policjanci, samorządowcy, szanowni Państwo według precedencji. W imieniu samorządu powiatu kartuskiego, a także w imieniu własnym dziękuję za zaproszenie na ten wyjątkowy dzień. Bo to w kalendarzu każdego roku święto Policji to nietuzinkowe święto. To święto tych, którzy dbają o porządek, bezpieczeństwo i przestrzegania prawa w naszym powiecie. Powiecie, który narażony jest na wiele zagrożeń ze względu na jego położenie w bliskości Trójmiasta. Chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim funkcjonariuszkom i funkcjonariuszom za ich oddanie na rzecz służby i bezpieczeństwa w tym powiecie. Chciałbym, żebyście Państwo mieli poczucie dumy z tego, jak wykonujecie swój zawód. A dowodem tego jest, co powiedział pan komendant wojewódzki, że wyróżniacie się na tle województwa, jeżeli chodzi o inne komendy. I to bardzo cieszy samorząd powiatu kartuskiego, że tak wysoką ocenę macie.